Yeah. Yeah.
Cześć, Aniela.
Cześć.
No tak bym uważał na to. Uważałbym tak na to, żeby tutaj nie było tego dużo. Jak tam wyrwie ci się coś, no to okej.
Aha, no rozumiem, o co chodzi. Żeby za dużo przekleństw.
Ale staramy się nie przeklinać.
No przed chwilą widzieliście sytuację, że przyszedł na chwilę, poszedł i rozstroiło mnie to zupełnie, zwaliło mnie to na łopatki.
Tak.
Nie wiem, co mam o tym myśleć.
Mhm. No widzę, że cały czas myślisz o tym.
Mój chłopak, nie wiadomo, czy to jeszcze mój chłopak jest. Przyszedł, poszedł, nie wiadomo, o co mu chodzi, ma coś w głowie.
Mhm.
Teraz coś tam o czymś myśli. No nie wiem, dzisiaj chyba już będę sama nocowała,
Mhm.
bo jesteśmy pokłóceni.
Okej. A kiedy się pokłóciliście?
No, parę godzin temu około. W ogóle są na bieżąco kłótnie.
Noc spędziliście razem?
No tak.
Mhm.
No ale później już wiesz. Nie wiem po prostu co teraz. Jak to... Ja mam to odkręcać, no ja nie będę to odkręcała, bo ja nic złego nie zrobiłam.
Mhm.
Za chwilę miał przyjść i nie przychodzi, nie wiem. Po prostu chce mnie wyprowadzić z równowagi.
No nie ma, no.
O Jezus, piwo.
<laughs> Czekaj, ja zatrzymam. Dobra. O czym byś chciała porozmawiać? Aniela, o czym byś chciała porozmawiać?
No nie wiem, o kanałach, które oglądałam do tej pory też.
A jakie kanały oglądałaś?
Nie, chodzi mi o to, że oglądałam różne kanały, ale też jest coś takiego jak wycinki te właśnie, które nie przejdą nigdy do... Miały nie przejść nigdy na YouTube, a później te pomyłki ich, bo ich niektóre kanały są wyreżyserowane dla jaj.
Mhm. Mhm.
Znaczy, dla jaj oni robią. Moje kanały są nie dla jaj.
Okej. A to mówisz o takich wpadkach dziennikarskich? O tym myślisz?
Nie, bardziej tak, no takie, robią sobie to, wiesz, no, dla śmiechu, no. Się pośmiać.
Mhm.
A mój kanał jest bardziej poważny.
Okej. No tak, no twój kanał...
Taki życiowy, no nie ma się z czego śmiać. Tutaj.
Mhm.
Chociaż ludzie też się śmieją troszkę. <laughs>
No, ja myślę, że jak trochę humoru jest w jakimś tam filmie, to nie jest złe. To nie jest złe.
Nie, chodziło mi o to, że czasem jak właśnie coś jest wyreżyserowane, a ludzie czasem myślą, że moje filmy są wyreżyserowane, to później to też jest na YouTubie, to co oni się pomylili tam, są wycinki, że tego miało nie być, a i tak to pokazują, to są najlepsze momenty.
Mhm.
Więc jak i mnie byście nie wycinali i akurat byście nagrywali to, co ja mówię poza...
Coś śmiesznego, tak?
Nie, to co było wycinane, to by były najlepsze momenty.
Okej. Aha, to już wiem, co masz na myśli.
Bo czasami przecież przekleństwa można tam... No, cenzura jest.
No tak, można wypikać i nie będzie słychać.
No.
Ale to też wtedy traciłoby jakiś tam sens, bo jeżeli masz na myśli to, żeby puszczać takie właśnie akcje, gdzie po prostu trochę jakby za daleko polecisz, no to wtedy jakbyśmy to wypipali, to nie miałoby to wtedy sensu. To jednak by musiało być całość.
No, bo ten kanał ma być na poważnie. Prawda?
Mhm. Tak, no my tutaj mamy taki content właśnie, że przedstawiamy ludzi na ulicy, ludzi bezdomnych, ludzi uzależnionych. I to taki jest przekaz dla widzów, żeby po prostu, żeby widzieli, jaka jest sytuacja i do czego można doprowadzić.
No, pewne sytuacje nie trzeba nic zrobić, żeby być bezdomnym. Po prostu czasem wypycha cię tak życie. Jakoś nie wiem, czemu mnie to spotkało, ale ludzie gorsze rzeczy robią i mają mieszkania.
Powiedz, no właśnie, jak...
Ja nic takiego nie zrobiłam, żeby aż taki los mnie spotkał.
To prawda, myślisz, że to jest jakaś słabość?
Niesprawiedliwość, słabość? A co masz na myśli?
Mhm.
Słabość?
To znaczy, że człowiek gdzieś w pewnym momencie poddaje się psychicznie i wtedy jest mu to obojętnie, gdzie mieszka, w jakich warunkach.
No tak. No jak już nie ma, jak już wie, że nie może wrócić do domu, no to wtedy jest, no,
Poddajesz się po prostu sytuacji.
podaje się sytuacji takiej, że teraz trzeba walczyć.
Mhm.
No i mnie tak wypychało z jednego miejsca do drugiego. No ale
Mhm.
jakoś tam sobie radę dawałam. I to sama. Bez chłopaka. A widzę, że im bardziej więcej ludzi jest przy mnie, tym bardziej oni mnie wypychają jeszcze w głębszą wodę.
Mhm.
Na samo dno. Bo nie wiedzą, w jakiej sytuacji jestem. Jak ja chodzę sobie sama, no to jakoś, wiesz, naprawdę sobie to życie jakoś układałam mimo wszystko.
No tak.
Mhm. Aniela, a powiedz mi, był taki moment w twoim życiu, gdzie byłaś przez dłuższy czas sama? Bez partnera, bez chłopaka?
No tak, właśnie był taki czas ten właśnie, który ja spędzałam sobie tak, chodziłam sobie bez... Sama sobie chodziłam i szukałam miejsca, gdzie mogę mieszkać. Gdzie mogę mieszkać.
A jaki to był czas? Mogłabyś określić, jak było to długo?
No, z 3 lata.
3 lata. 3 lata byłaś zupełnie sama, nie miałaś żadnego partnera, kolegi.
Tak. Tak, w różnych miejscach mieszkałam i naprawdę i dawałam sobie radę, bo ja też miałam trochę taką dorywczą pracę. To też ona mnie trzymała przy życiu, bo miałam pieniążki, wiesz.
Mhm. Mhm.
To nie tak, że ja zostałam bez pieniędzy i na wędkę musiałam iść.
A, czyli nie podchodziłaś do ludzi i nigdy nie prosiłaś o pomoc. A, raczej...
No, też się zdarzały takie sytuacje.
Okej.
Ale jak zauważą ludzie, że ja sobie dobrze radzę, no to próbują to też, no strasznie, strasznie to wygląda. Powiem ci, że mogliby mi dać spokój i tak, bo i tak jestem w takiej sytuacji, jakiej jestem, prawda? Każdy sobie tam radzi, tak? To jeszcze niech mi nie przeszkadzają po prostu w tym.
Mhm.
Bo i tak mi jest ciężko. To po co oni jeszcze mi dokładają?
A czujesz to, że ludzie gdzieś tam w jakiś sposób po prostu...
Ich życie opiera się tylko na imprezach, a moje nie.
Mhm.
Lubię gdzieś kiedyś sobie, ale raczej
Ale to mówisz o swoich bliskich tutaj gdzieś, znajomych, tak?
no znajomi.
Osobach ogólnie. Mhm. Nie mówimy tu ogólnie o ludziach po prostu, tylko o jakiejś tam twojej tutaj grupie znajomych, tak?
No nie powiem, że... No tak, ale ta grupka akurat znajomych okazała się nie tak bardzo fajna jak ci poprzedni, których poznałam w zeszłym roku. Co nie mam już z nimi kontaktu, ale oni mi nie przeszkadzali akurat w tym, że ja... Oni bardzo dobrze rozumieli, że ja jestem w takiej sytuacji.
Mhm.
Nie podkopywali mi, wiesz, jeszcze nie kopali dołków mi, tylko mi pomagali, ale absolutnie nie przeszkadzali mi w tym.
Nie kopali dołków pod tobą. Mhm.
To i inni osoby tam, sąsiedzi. W tym miejscu ja mieszkałam, to im zaczęło przeszkadzać, a tak to nie było problemu.
Mhm.
W zeszłym roku jakoś, no w tym roku jest tragedia, to co się zaczęło.
Mhm. Czyli u ciebie jest tak, że...
No strasznie, strasznie nienawiść mnie spotkała z ich strony.
Mhm. A długo trwały te relacje, co o tym mówisz, w zeszłym roku? Czy to było lato? Gdzieś tam...
Tak, to było właśnie o tej samej porze, jak się sezon zaczynał, letni.
Mhm. Mhm. I co to była za liczba osób? Ile tam było?
No przede wszystkim to byli sami faceci znowu. <laughs>
Mhm.
No i nie było problemu, no raczej facet nie... No nie byli to tacy zawistni ludzie jak w tym roku.
Czy to byli młodsi, starsi ludzie?
No mniej więcej w moim wieku trochę starsi.
Mhm.
Ale na pewno bardzo dużo mi pomogli, nie w taki sposób, nie przeszkadzali mi w tym, jeżeli się dowiedzieli, że ja jestem bezdomna i mieszkałam w samochodzie w zeszłym roku, to nikt nie próbował mi zrobić jakoś tak, bardzo dużą sympatią się spotkałam.
Mhm. Mhm.
A teraz to jest tutaj się...
Próbowali jakoś tobie pomóc?
Słucham?
Czy próbowali jakoś tobie pomóc?
To znaczy to byli tylko koledzy, a bardzo mi pomagali. I naprawdę nie tak, że zaczął mi...
Mhm.
Mogliby też spalić ten samochód, wiesz, jak ja wyszłam, a tego nie zrobili, tylko przychodzili, normalna rozmowa.
Mhm. Mhm.
Bardzo się polubiliśmy. Nie to, że jakoś, wiesz, było, że ty tu nie będziesz mieszkała, to my ci spalimy to.
Dobrze. Mhm.
No ale w koniec końców i tak mi zabrali ten samochód, tylko że nie oni, tylko osoby trzecie.
Rozumiem. Aniela, a u ciebie to jest tak, że ty co roku tak jakby zmieniasz towarzystwo i miejsca?
Tak to wygląda właśnie, tak. Co roku zmieniam miejsca i co roku zmieniam towarzystwo.
Mhm. A tak najbardziej, co ci utkwiło w głowie i takie chwile, gdzie były przyjemne, to możesz o tym opowiedzieć, kiedy to było? I z jakimi ludźmi?
No to właśnie mówię, że w zeszłym roku bardzo dobrze wspominam całe to moje mieszkanie w tym samochodzie. To by miał być mój dom.
Mhm.
A widocznie ludziom bardzo zaczyna przeszkadzać to, no. Jest coś takiego, że no tutaj nikt mnie nie broni, tam mnie bronili wszyscy.
Okej, rozumiem.
Teraz tak naprawdę ja zostałam sama. Bo nawet chłopak, który miał się mną opiekować, po prostu on się przyłączył do ludzi, którzy mnie nie lubią. Tak to wygląda teraz.
A dlaczego ciebie nie lubią?
No nie wiem, może za te filmy właśnie, że zaczęłam, że coraz może się pnę w górę.
Jest znany tobie ten pop? Mhm.
Może to, a może w ogóle taka jest u nich nienawiść, że oni nienawidzą po prostu, żeby nienawidzić. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Ja to jestem przeciwna takim w ogóle jakimś zazdrości, jakiejś tam, żeby kogoś nienawidzić, komuś domy podpalać i...
No właśnie, jakie jest twoje nastawienie do ludzi, Aniela?
No tak jak mówię, że ja nawet jakbym kogoś nienawidziła, to nie spaliłabym mu domu, nie zrobiłabym nic na złość, tylko No ja tak, to ja teraz zostałam sama. Tak naprawdę. Ja muszę sobie radzić sama, jestem do tego przyzwyczajona. No co, ludzie są, a później odchodzą, no co. Jak nie jest odpowiedzialny ktoś za mnie i nie potrafi mi pomóc, a tylko jeszcze to bardziej mi przeszkadza w tym, jak i tak mi jest ciężko, no to ja mu nie pomogę, to mi trzeba pomóc. A jak nie potrafi się mi pomóc, to trzeba mnie zostawić po prostu w spokoju.
Mhm.
Tak?
No wydaje mi się, że tak, jeżeli...
A nie mi przeszkadzać.
Mhm.
Ja sobie w miarę radziłam jeszcze, ale to też, bo to prawdę mówiąc, to też jest z mojego lenistwa, że ja nie chodzę do pracy, tak? Że ja bym mogła mieć teraz mieszkanie, wynająć sobie i chodzić do pracy.
Mhm.
No, ciężko się przestawić z tego trybu życia na taki pracujący. No, musi mi to zająć chwilę, żebym ja doszła do tego, żeby pójść do tej pracy i sobie wynajmować. Zobacz, tak było, no już ja tutaj na Woli mieszkałam sobie, było fajnie.
Mhm. A ile to było czasu temu? Jak długo tu już nie pracujesz?
No parę lat.
To będzie 3 lata, 4, 5?
Jezu, ze 3.
Ze 3 lata. Mhm.
To znaczy ja pracuję cały czas. Ja mam jeszcze... No później tak między tamtą pracą, a tą wszedł Jacek i tak to później z tamtej trochę zrezygnowałam, później Jacek, no a wtedy miałam chłopaka, to też mi pomagał trochę, to i tak już się kręci, no.
Mhm.
To jakoś ja już naprawdę czasem mam dosyć, nie wiem, no tak on żyje tylko nadzieją, <laughs> z dnia na dzień po prostu teraz.
No tak. Mhm. No ale widzę, że cały czas coś się u ciebie dzieje. To nie jest tak, że jest spokojnie.
No tak, tylko wiesz, no do tej pory spotykałam kogoś, kto miał mnie w tym wspierać, teraz jestem sama i zostałam, wiesz, tak? Po prostu, no, że jestem przyzwyczajona, no to jeszcze mam jedne drzwi, do których mogę zapukać, tak wam powiem, ale nie zdradzę, co to jest.
Mhm. No dobrze, to o tym nie mówimy.
Są taki przyjaciel dobry.
Mhm. Wiesz, co mnie interesuje? Interesuje mnie to wtedy, kiedy jesteś sama i tak chcesz po prostu być sama ze sobą. O czym wtedy myślisz?
<laughs> Wtedy?
Mhm. W tych sytuacjach, gdzie właśnie chcesz tak się oderwać od tego wszystkiego, tak odejść.
Czekaj, bo musisz do... Wtedy o czym ja myślę?
Mhm.
Szukać problemu, no to właśnie, nie wiem, jacy ludzie są teraz, ale chyba tacy, że szukają problemu, bo nic się nie dzieje. A ja potrzebuję kilku miesięcy, żeby nic się nie działo, żeby dopiero coś się wydarzyło, a nie tak, że codziennie coś się dzieje, codziennie coś się dzieje, wiesz.
Mhm.
Codziennie jakiś No, jakiś problem. Ktoś musi.
Aniela, chciałem Ciebie zapytać, jak wygląda Twój dzień, o której wstaniesz, co robisz, czy jesz śniadanie, co lubisz jeść na śniadanie?
No to lubię kanapki z serem żółtym i pomidorem.
Mhm.
No ale tego sera to też nie za bardzo można. Moja mama pewnie to ogląda i ojciec. Już na pewno się doszukali tego. To można powiedzieć? Czy nie? Na pewno wiedzą. Na pewno moja siostra wie, widziała.
Nie wiem. A chciałabyś pozdrowić?
Chciałabym pozdrowić.
No to proszę bardzo, masz okazję.
No to już, pozdrawiam. Jak to oglądają.
Dobrze. A powiedz mi, jesz śniadanie i jak później wygląda Twój dzień? Co robisz?
No to idziemy właśnie, idę na zakupy.
Mhm.
Potem jak są pieniążki, to na zakupy.
Okej.
Później jest obiad, to ostatnio grill był, to była ryba, a w następny dzień chyba kiełbaski robiliśmy.
Mhm.
Chociaż ja jestem wegetarianką, no już mi to słabo wychodzi ten wegetarianizm, szczerze, ale zawsze do tego wracam. Coś tam jeszcze mnie, coś tam, nie wiem czemu, ale już nie idę na ten dział mięsny, tylko na ten rybny, bo ja przez kilka lat byłam wegetarianką w ogóle.
Mhm.
To tak mi zostało i trochę nie podchodzą mi te kiełbaski.
Okej.
A nie, na śniadanie to jeszcze lubię croissanty z jogurtem, to też odmiana.
Dobrze, a chodzicie gdzieś do kina, do muzeum?
No nie, ostatnio jakoś nie. Ale z Hachmentem to było dobre, jak on sobie tą popielniczką zrobił, popielniczkę sobie zrobił, no to <laughs> jest najlepsze, nie?
No tak, widziałem, jakaś tam akcja była.
Tak.
Mhm. A lubisz chodzić do kina?
To najlepsze było. Lubię. Ja chodziłam sama do kina.
Lubisz.
W ogóle jak ja byłam sama, to
Dużo więcej się działo?
właśnie nic się nie działo. Właśnie o to chodzi, że ja chodziłam własnymi ścieżkami, tak jak ja chciałam. Miałam ochotę iść do kina, to chodziłam, a nie umawiać się ze znajomymi, którzy się spóźniają, którzy, wiesz, umawiają się na jedną godzinę, a oni nie przyjeżdżają.
Mhm.
No, wkurza mnie to strasznie. Ja jestem punktualna.
Czyli nie lubisz czekać.
Słucham?
Nie lubisz czekać.
No jak, wiesz, no zawsze tak jest, że jak ja idę sama, to jednak jest coś takiego, że postanowię, to idę sama, nie muszę na nikogo czekać, na nikogo, wiesz tam, raczej nie ten. Nie widzę problemu i jak chciałam na tą godzinę, to sobie szłam na tą godzinę do kina i nikt, wiesz, jak sobie chciałam na dyskotekę iść, to też sobie szłam sama, a nie Szłam o tej porze, jak się wyszykuję, a nie pośpieszać się, czy tam czekać na kogoś, wiesz, po prostu w swoim tempie robiłam wszystko i to mi wychodziło najlepiej wtedy, miałam ustabilizowane życie, a oni mnie go deorganizują, a to nagle ktoś się odwiedzi, a to nagle ktoś jednak zrezygnował w ostatniej chwili, no ja miałam tego dosyć, dlatego ja przez kilka lat żyłam sobie sama, powiedziałam, że nie chcę mieć chłopaka, nie chcę mieć znajomych, mi się wszystko układało.
Mhm. Mhm. Nie lubisz być od kogoś zależna?
No nie. Lubię na własny rachunek zarabiać i sama być samowystarczalna.
Mhm. Okej. Aniela, a powiedz mi, czy lubisz sobie pospać?
Lubię. I tylko taki plus jest właśnie, że jeżeli mam spać do której chcę, to śpię do której chcę. No to jest ten plus tej sytuacji, tej bezdomności całej.
Mhm. Czyli śpisz bez zegarka, nie martwisz się, że musisz wstać o tej i o tej godzinie, po prostu budzisz się wtedy, kiedy się obudzisz i uważasz, że już się wyspałaś, tak?
No tak. No tak.
Mhm. Czy to jest właśnie taki plus mieszkania na ulicy, że nie martwisz się, że zaśpisz, nie wstaniesz, nie pójdziesz?
No dokładnie. No po prostu mnie przeraża fakt, że trzeba iść do pracy rano wstać o 6. Ja też przerabiałam, ja już to kilka razy przerabiałam takie coś, że trzeba wstać tam, jak się budzik dzwoni, no to trzeba wstać o tej porze i trzeba się ruszyć. Dlatego no życie mamy jedno, no to ja chciałam tak przeżyć, żeby nie budzić się z tym budzikiem, tylko wysypiać się i pójść sobie do pracy, na którą chcę.
A jak powiedz... Mhm. A powiedz mi, a jak wstawałaś przy tym budziku, to było tak, że od razu się podnosiłaś z łóżka, czy zawsze było to jeszcze 5 minut?
A, te dodatkowe budziki w sensie były tak.
Tak, tak.
Było tak też.
I to zawsze było 5 minut, czy więcej?
No 5 minut, 10 minut, ale spóźniać się do pracy to może z parę razy się też spóźniłam, ale to było parę lat temu, to pamiętam. Jako fryzjerka pracowałam, to trzeba było wstawać.
O której godzinie musiałaś wstawać?
To było okrutne, okrutny czas. Okrutne.
Mhm.
<laughs>
Czyli niemiło wspominasz te lata pracy?
No, nie za bardzo ten zawód wspominam, wiesz, to nie dla mnie. Skończyłam szkołę zawodową fryzjerską, ale to nie dla mnie jednak.
Mhm. Mhm. I tylko pracowałaś jako fryzjerka, czy jeszcze zdarzyło się tobie jakieś inne prace wykonywać?
O, to różne były. Różne, różne.
A możesz o tym opowiedzieć?
No, jako kosmetyczka, to znaczy W sklepie z kosmetykami pracowałam.
Mhm.
Też sprzątałam biuro.
Mhm.
I nie wyobrażam sobie w jakiej firmie,
Możesz o tym opowiedzieć?
że tam normalnie Szkody naprawiali. Taka firma była, że Szkody w kosmosie naprawiali, na Księżycu. Jak jakaś awaria była, to tam latali sobie i wiesz, naprawiali Szkody.
Okej. Mhm. I tam sprzątałaś, tak?
Tak, ja tam tylko sprzątałam, ale wiem, co to za firma. No ale fajnie.
Mhm.
Też w takiej firmie pracować, nie?
Długo tam pracowałaś?
Ja to w ogóle też wspominam dobrze.
Mhm.
No, z 2,5 roku. Tam o tyle było dobrze, że tylko chodziłam sobie 3 razy 3 razy w tygodniu.
Mhm.
Od 16 do 20.
Mhm.
Weekendy wolne. Sama byłam, sama sobie tam włączałam telewizor i sobie sprzątałam. Miałem telewizor i sobie muzyczkę puszczałam i sobie sprzątałam te biura. Było ich bardzo dużo. Musiałam to w jedną noc ogarnąć. Ale opłacało się.
Mhm.
No szczęście, szczęście. A to ta praca to też nie zasługa też mojego takiego byłego, który mi znalazł tą pracę.
Okej. A dlaczego już tam nie pracujesz? Co się stało?
No wiesz, no właściwie to sama nie wiem. Zrezygnowałam, bo po jakimś czasie myślę sobie, że chyba mam za dobrze, że ludzie mnie od tego odciągają, a ja nie zamierzam też na ławce siedzieć pod blokiem i pić piwo, wiesz, bo dla mnie to jest najgorsze, co by mogło mnie teraz do tej pory spotkać.
Mhm.
Dobrze, owszem, ja spałam na pustostanie, spałam w różnych miejscach, ale z piwem na ławce pod blokiem, no to mnie najbardziej chyba przeraża z tego wszystkiego.
Rozumiem.
Piwo na ławce.
Przed blokiem.
Przed blokiem.
No i w tym momencie...
Lubię zieleń, lubię, dlatego sobie takie miejsce wybrałam.
Mhm.
Nie.
Dobrze, Aniela, w tym momencie chciałbym podziękować Tobie za wywiad. Pozdrowimy widzów i do następnego razu. Trzymaj się, cześć.
Dobrze, dziękuję bardzo, do następnego razu.